R C O Ruscko z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, data dodania dwudziestego czwartego października dwa tysiące siedemnastego roku, kierowca Ritoranta i gracz, jeśli Ruscko zostanie wygrane lub skradzione. Pasażerowie Jouko i Sirka, pasy bezpieczeństwa? Nie, rejestracja brak, prędkość maksymalna sto dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę. Skrzynia biegów ustawiona na sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, moc silnika sto trzydzieści jeden koni mechanicznych przy ośmiu tysiącach obrotach na minutę. Typ silnika jeden i dwa litrowy czterorzędowy, waga tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów, skrzynia biegów czterobiegowa manualna, napęd na tylne koła, paliwo benzyna. Rozmiar baku trzydzieści litrów, konsumpcja paliwa około dwadzieścia litrów na sto kilometrów. R C O Ruscko z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego to nadający się do jazdy pojazd, który można znaleźć w szopie w pobliżu domu Ritoranty. Opiera się na Skodzie Octavii Kombi, typ siedemset trzy, z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jest to bardzo niebezpieczny pojazd, mający gniazdo szerszeni, które można łatwo zniszczyć, a także mnóstwo innych usterek mechanicznych i elektrycznych. Klucze do niego można wygrać grając w Ventti i przekraczając zakład wynoszący cztery tysiące pięćdziesiąt marek. Gracz musi zaryzykować Satsumę i potencjalnie dom, jeśli przegra zakład z Satsumą. Aby wygrać ten samochód, jeśli gracz wygra, zatrzyma Satsumę i dom, a także wygra klucze i własność Ruscko. Jeśli gracz przegra zakład na samochód, ma szansę go ponownie wygrać w drugim zakładzie, wszystko albo nic, w którym gracz może zdobyć dom Ventti i Satsumę, jeśli została wcześniej przegrana, oraz Ruscko. Jeśli samochód nie został jeszcze wygrany, można go ukraść z szopy i uruchomić za pomocą śrubokręta. Zabranie Ruscko w ten sposób nie będzie miało żadnych konsekwencji, gdyż Ritoranta i policja zignorują to. Ruscko jest bardzo zniszczone, z dużą ilością rdzy i wgnieceń, grill jest pogięty, a jedno z kół jest do wymiany, o czym świadczy brak kołpaka. Zużycie występuje również w silniku, ponieważ często nie chce się uruchomić, a czasem gaśnie zaraz po uruchomieniu. Z wydechu wydobywa się niebieski dym, co oznacza uszkodzenie pierścieni tłokowych. Samochód posiada również bagażnik dachowy, w którym można przechowywać przedmioty bez zabezpieczenia, co może skutkować spadnięciem dużych przedmiotów. Gdy ładunek jest załadowany na tył lub na bagażnik dachowy, samochód może mieć trudności z uruchomieniem i zgaśnięcie w rzuceniu biegu. Aby temu zaradzić, możesz albo powiązać sprzęgło z przyciskiem analogowym, ja korzystam z shifta, lub drążkiem od kierownicy i powoli puścić sprzęgło, tak jak w prawdziwym samochodzie.
Albo szybko nacisnąć przycisk sprzęgła, aby uzyskać podobny efekt. Gdy samochód zacznie się toczyć, a obroty silnika będą wystarczająco wysokie, silnik będzie dostarczał wystarczający moment obrotowy, aby uniknąć zgaśnięcia. Choć Ruscko wydaje się mieć przyzwoitą moc z najwyższej półki i teoretycznie jest w stanie rozpędzić się do ponad stu czterdziestu kilometrów na godzinę, to brak mocy na niższych obrotach, odległość między trzecim i czwartym biegiem oraz nierówne drogi Aliwieski uniemożliwiają dotarcie do takiej prędkości. Pojazd ten nie posiada tablic rejestracyjnych, co oznacza, że jeśli gracz wjedzie na policyjny punkt kontrolny i przejdzie badanie alkomatem, zostanie ukarany grzywną. Samochód nie może zostać poddany przeglądowi, chociaż jest mało prawdopodobne, że przejdzie, nawet gdyby można go było sprawdzić. Gniazdo szerszeni. Ruscko ma gniazdo szerszeni pod deską rozdzielczą po stronie pasażera. Postać gracza jest uczulona na szerszenie i uruchomienie samochodu lub przebywanie w pobliżu Ruscko spowoduje pojawienie się szerszeni i zaatakowanie gracza. Kilka użądleń zabije gracza. Gniazdo można zniszczyć holując lub wpychając Ruscko do jeziora za pomocą gifu lub kikmeta. Gdy gniazdo zostanie zanurzone na dwie sekundy, szerszenie zostaną wyeliminowane. Gaśnicę można również użyć do spryskania gniazda i zabicia krnąbrnych szerszeni, chociaż ta opcja jest znacznie bardziej ryzykowna i powinna być wykonywana tylko w nocy, kiedy szerszenie są w stanie uśpienia. Ciekawostki, wydech Ruscko jest czarno-niebieski, co oznacza, że pierścienie tłokowe są bardzo zużyte, a czerń oznacza, że Ruscko nie jest w stanie spalić całego paliwa wchodzącego do komory spalania. Teoretycznie spowodowałoby to odwrotny skutek, ale tak się nie dzieje. Ruscko zostało najprawdopodobniej sprowadzone z Niemiec do Finlandii. Świadczy o tym fakt, że wskaźniki są napisane w języku niemieckim. Koło po stronie pasażera z przodu jest prawdopodobnie zapasowe, ponieważ nie ma kołpaka i nie jest oponą z białą ścianą, jak pozostałe. Chociaż ten Ruscko jest modelem z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, to faktycznie został wyprodukowany później w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Jak każdy prędkościomierz w grze, prędkościomierz w tym samochodzie jest niedokładny. Wskaźnik jest o pięć kilometrów na godzinę wolniejszy niż rzeczywista prędkość pojazdu. Więc jeśli prędkościomierz wskazuje sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to w rzeczywistości jedziesz około sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Aby przekroczyć na nim sto kilometrów na godzinę, to potrzeba poczekać dwadzieścia sekund. Ruscko, jest to gra słowna, Rusko, co po czesku oznacza Rosja. Ruscko jest szybszy niż jego prawdziwy odpowiednik, maksymalna prędkość Octavii Kombi wynosiła sto piętnaście kilometrów na godzinę. Tak wolna prędkość Ruscko najprawdopodobniej jest z powodu utraty masy przez eksportowane elementy.